Moi drodzy, czasami fajne, a czasami niefajne jest to, że sprzęt potrafi wzbudzać w nas pozytywne lub negatywne uczucia. W momencie, kiedy szukamy fajnego sprzętu dla siebie, czasami dochodzimy do sytuacji takiej, w której sprzęt nas potrafi zauroczyć. I mimo, że znaliśmy jego odpowiedniki, że mieliśmy do czynienia już z podobnym sprzętem, potrafi nas zaszokować. Takie momenty szczególnie lubię. Słuchajcie, odsunę się specjalnie, żeby pokazać Wam ten oto plecak. Plecak Gitzo. Plecak, który prezentuje się i wygląda dobrze. I w zbliżeniu, i w każdym detalu. Plecak, który jest wykonany prześwietnie i plecak, który jest elegancki. Elegancki. Słuchajcie, czasami jest tak, że decydując się na plecak, musicie zrezygnować z elegancji. A co jeśli nie musielibyście? A co jeśli można zrobić to w taki sposób, że macie plecak, który możecie zamocować na walizce, bo ma specjalny uchwyt, ma fajne, grube ramiona nośne, ma specjalne przestrzenie poukrywane wszędzie, ma, słuchajcie, wyścielone misiem, jakimś aksamitnym misiem przestrzeń na laptopa. To jest chyba jedna z najciekawszych funkcji tej torby. Zamki błyskawiczne są zrobione tak, że mają blokady, trzeba je otworzyć i dopiero otwieramy wewnętrzną powierzchnię. Tu mamy część na sprzęt, tu mamy część bardzo fajnie rozpinaną, część do mocowania statywu. Tu są specjalne elementy, do których można zapiąć statyw. Słuchajcie, to co wygląda jak guma jest skórą bardzo elegancko cieniowaną i wytłoczoną skórą w taki nowoczesny wzór, który przypomina karbon. Chyba nawiązanie do karbonu w statywach, ale ogólnie oczywiście ta skóra jest wodoodporna, odporna na wiele czynników, na jakieś tam niebezpieczne warunki zewnętrzne. Tu mamy, słuchajcie, wnętrze. O, wnętrze. Wnętrze zaopatrzone jest w zestaw kieszeni na jakieś mniejsze przybory, na iPhone, inne jakieś gadżety. Możemy tu zmieścić jakieś dokumenty, których chcemy nie nosić w głównej komorze i mamy część na taką, powiedzmy, że dzienną. Pół plecaka to jest część dzienna, do której możecie zabrać picie, ubranie, jedzenie, coś, co Wam się przyda. Natomiast fajne jest to, że ten plecak można używać też w taki sposób, że po zdjęciu, o, czyli macie na ramieniu, po zdjęciu, tak jak typowego slinga, trzymacie go w ten sposób, bez udziału rąk, odbezpieczacie, zobaczcie, odbezpieczacie ten zameczek, otwieracie przestrzeń, znowu mówię, bez rąk i dobywacie ze środka sprzęt. Możecie sobie tu nim manipulować, to się trzyma jak tacka. Plecak jest sztywny, ale lekki, bardzo porządnie wykonany. Co ciekawe, tą część, która stanowi wewnętrzny insert na sprzęt foto, możecie zamknąć i wyciągnąć, jest ona wyjmowalna w pełni. Wtedy cały plecak możecie używać na przykład jako plecak wycieczkowy. Żeby się fajnie i wygodnie otwierał, jego klapka wchodzi nam w klapkę zewnętrzną plecaka, więc insert jest też tak przemyślany, żebyście mogli do niego swobodnie sięgnąć. To jest bardzo wygodny sposób dostawania do sprzętu. Sprzęt jest ochroniony z zewnątrz, tu możecie manipulować, zmieniać i wszystko w obrębie plecaka, którego cały czas z lubością zamykam go na tą zapadkę. Słuchajcie, wszystko w obrębie plecaka, który cały czas nie traci nic ze swej elegancji. Plecak jest naprawdę elegancki, dobrze wygląda na facecie, na którym często te nowoczesne konstrukcje wyglądają po prostu tak rachitycznie, są malutkie. Ten duży nie jest, ale jest idealny, po prostu jest idealny wielkościowo. Nie zmieścicie tu mega dużej ilości sprzętu. Lustrzanka, dwa obiektywy, aparat średnioformatowy, dwa obiektywy, może lustrzanka i trzy obiektywy. No chyba że bezlusterkowiec i parę Voigtlanderów. Tak, ale czy Leica i parę... Macie potem mnóstwo miejsca. Tu zmieści się na górze dron. Możecie wykorzystać to jako plecak bardziej zaawansowany. Ja tu często niosę tak, że tu mam na górze mikrofony, dodatkowe dyski, akcesoria, komputer z tyłu i sprzęt to zaledwie trzy obiektywy i korpus, które mam w tej części na sprzęt. Ale ogólnie chodzi o to, że cały ten koncept, jak to wszystkie wyroby Gitzo, jest bardzo elegancki. Koszt 1000 zł z okładem, ale w zamian coś eleganckiego. Tak właściwie to jest taki daypack do chodzenia po mieście i właściwie to wygląda to troszeczkę tak jak plecak biznesowy. Do tej marki złodzieje się jeszcze nie przyzwyczaili, w związku z tym sprzęt możecie przenosić w miarę bezpiecznie. To wykończenie ze skóry też mega pomysł, ten karbonowy wzorek, coś fajnego. Także plecak Gitzo Mega polecam, bo ja wyposażyłem się w niego na dłuższy wyjazd wakacyjny, żeby sprzęt nie za duży, nie taki profesjonalny na wielką sesję, bo ten zajmuje bardzo dużo miejsca, ale taki sprzęt, którego potrzebuję na co dzień, na małą sesję, lekką sesję, może tu być i mogę się z nim wygodnie przemieszczać. Do tego dochodzi torba ze statywem i wszystko. To i tak dużo, ale jeżeli macie mniejszy statyw, możecie go zapiąć tutaj na tym plecaku i ograniczyć wszystko. Ja mam raczej duży statyw, więc z tego nie korzystam. Natomiast całość wykonana, chyba najładniejszy plecak, jeśli chodzi o wykonanie fotograficzne, jaki widziałem. Lowepro plecaki są fajne, na przykład takie ponadczasowe. Manfrotto są delikatne, takie z finezją i z pomysłem, ale ten jest solidny, a elegancki. Połączenie jednego z drugim daje wypadkową dosyć, dosyć, dosyć interesującą. Bardzo, bardzo, bardzo mi się ten plecak podoba. Jeżeli chodzi o taki plecak właśnie na co dzień do każdego zastosowania, ale takiego raczej eleganckiego, no to bardzo, bardzo podoba mi się to rozwiązanie. Macie oczywiście skórzane stopki, żeby postawić, żeby Wam się nie ocierało to dno. No właściwie nie ma tu niczego takiego, czego by Wam w plecaku miało zabraknąć. Bezpieczny plecak do przenoszenia komputera i sprzętu fotograficznego. Żegnam Was. Trzymajcie się. Cześć.